Dzień dobry, witam Państwa w to piątkowe przedpołudnie. Przed nami sparing Ruch Chorzów z Piastem Gliwice. Z tej strony Kajetan Piotrowski i będę dzisiaj miał przyjemność skomentować dla Państwa to spotkanie. No i można powiedzieć, że dzisiaj zobaczymy taki jeszcze nieoficjalny, ale mały debiut Miłosza Szczepańskiego, zawodnika, który niedawno dołączył do Piasta Gliwice. Z osiemnastką znany kibicom Piasta Gliwice Dominik Steczyk. Zobaczmy teraz, piłka na wolne pole do Damiana Kądziora. Ma troszkę więcej miejsca skrzydłowy Piasta. Ścina na lewą nogę. Odegranie jeszcze do Toma Hateleya. Tom Hateley dorzuca piłkę w pole karne. Zamyka tam wszystko! Miłosz Szczepański! I mamy jeden do zera. Dobra akcja z prawej strony Damiana Kądziora z Tomem Hateleyem, który wydawało się, że nieco przedłużył to dośrodkowanie, ale świetnie zamykał to wszystko Miłosz Szczepański, który dołożył nogę i otworzył wynik rywalizacji. Mamy jeden do zera. Dwójkowa akcja z Damianem Kądziorem i już wypuszczony na wolną pozycję Marcel Bykowski. Spójrzmy, blisko niego obrońca Ruchu, nie ma zbyt dużo miejsca nasz młodzieżowy napastnik. Jest jeszcze Kądzior, ścina do środka, szuka lewej nogi i faulowany. Będziemy mieli okazję na być może bezpośredni strzał z rzutu wolnego. Zobaczymy, kto zdecyduje się tę piłkę wziąć. Jest gwizdek sędziego, spójrzmy. Damian Kądzior, strzał! Ach, nieco nad poprzeczką. Szkoda, blisko, blisko był to Serhii Krykun. I zobaczmy, Marcel Bykowski ma troszkę miejsca, Damian Kądzior. Czy będzie zejście na lewą nogę? Jest takowe. Zobaczmy, Marcel Bykowski w polu karnym, ale jest faulowany Damian Kądzior i tym razem będziemy mieli rzut karny dla Piasta Gliwice. Jak zdecyduje się wykonać ten rzut karny? Spójrzmy. Tom Hateley, lewy strona bramki. Mamy dwa do zera dla, dwa do zera dla Piasta Gliwice. Teraz przeszła ta piłka, ma nieco więcej miejsca Ruch Chorzów. Zobaczmy, strzał! Dobra interwencja. Dobrze, teraz błąd bramkarza Ruchu, ale niestety nie opanował piłki Serhii Krykun. Teraz złe rozegranie, błędy w defensywie Ruchu Chorzów. Zobaczmy, jest szansa na strzał! I jest bramka, jest trzy do zera. Strzelcem bramki Tomasz Podstawski z numerem trzydziestym siódmym. Teraz dobra akcja Ruch Chorzów. Jest szansa na dośrodkowanie w pole karne, ale jeszcze podanie. Nawinął tutaj Jakuba Cholubka, ale ponownie, czujnie.
I to koniec. Sędzia po raz ostatni zagwizdał w tym spotkaniu. Mamy wynik trzy do zera dla Piasta Gliwice w tym sparingowym starciu z Ruchem Chorzów. Bramki dla niebiesko-czerwonych zdobywał Miłosz Szczepański, Tom Hateley. No i w drugiej połowie trafienie również zanotował Tomasz Podstawski. Ja dziękuję Państwu za, za tą transmisję, za ten mile spędzony czas.